Modele kartonowe kapitana Czochracza. Poduszkowiec. Witam wilki morskie, jak i wszelakie zwierzątka domowe, zwane pociesznie poduszkowcami. Każdy, kto ma kotka albo pieska, na pewno wie, o co mi chodzi. Wylegiwują się one bowiem cały dzień leniwie na właśnie poduszkach, a czasami pod poduszkami. Ale starczy już tego śmieszkowania. No właśnie, poduszkach. Dzisiaj temat nieco mniej statkowy, ale równie interesujący i powiązany z morzem. Będziemy budować poduszkowiec. Tym, którzy trafili na ten kanał po raz pierwszy, gorąco polecam obejrzenie filmu o narzędziach i materiałach koniecznych do budowy naszych modeli, jak i filmu o projektowaniu modeli statków. Poduszkowce są to niezwykle ciekawe maszyny. Zbudowane są w następujący sposób. Mają stosunkowo szerokie i płaskie kadłuby. W razie awarii mogą unosić się na powierzchni morza. Naokoło kadłuba rozpięty jest fartuch. Pod ten fartuch wtłaczane jest powietrze. Powietrze oczywiście ucieka bokami pod fartuchem przez szpary przy styku z gruntem, ale i tak cały pojazd unosi się kilkanaście centymetrów nad powierzchnią, niejako właśnie na poduszce powietrznej. Do ruchu do przodu, niczym w samolocie, wykorzystywane są zwykle śmigła. Ma to swoje zalety i wady. Dzięki temu poduszkowce nie mają kontaktu z podłożem i mogą poruszać się po dowolnej płaskiej powierzchni. Z drugiej strony utrudnia to nieco manewrowanie. Tak jak wspomniałem, poduszkowce do poruszania się potrzebują płaskiej powierzchni. Świetnie nadaje się do tego powierzchnia morza, rozległe plaże, zalodzone jeziora, płaskie łąki czy nawet absolutnie niedostępne dla innych pojazdów mokradła i bagna. Niestety jednak nawet niewielkie wzniesienie terenu, rowy czy uskoki mogą być dla poduszkowców problemem. Mogą je pokonać jedynie tylko z rozpędu, siłą bezwładności. W specyficznych warunkach potrafią wykazać jednak swoją ogromną przydatność. Są całkiem szybkie, bez trudu osiągają nawet 30 węzłów. Świetnie nadają się do patrolowania niegościnnych obszarów czy niesienia pomocy i ratownictwa. Polska Straż Graniczna dysponuje poduszkowcami. Są to poduszkowce typu Griffon Hoverwork, różnych typów, wybudowane w Anglii. I właśnie na takiej konstrukcji będziemy się nieco wzorować.
Szkoda już tego gadania. Budujemy. Tak jak za każdym razem, projekt zaczynamy od narysowania naszego modelu w skali 1:1 na kartce w kratkę. Przerysowujemy sylwetkę pokładu. Pokład wycinamy, odbijamy, robimy kopię na tekturce, podklejamy i gotowe. Mamy dwa elementy o grubości 3 tekturek. Jeden z elementów będzie naszą, powiedzmy, linią wodną, a drugi pokładem. Podkład podklejamy na czarno. Przyklejamy czarny brystol, obcinamy nadmiar. Wykonujemy paski dystansowe. Tym razem mają one szerokość jednej kratki, czyli 5 mm. Podklejamy je trzykrotnie tekturką. Paski dystansowe przyklejamy do linii wodnej, tak aby w miarę równomiernie i gęsto ją pokrywały. Na linię wodną od góry przyklejamy nasz czarny jak smoła pokład. Jak dla mnie to jest tutaj za mało czarnego. Widoczne po bokach krawędzie tekturki zamalowywujemy czarnym markerem. I gotowe. Mamy coś w rodzaju takiej kanapki czarnej. Wycinamy dwa czarne centymetrowej szerokości paski papieru brystolu i oklejamy kanapkę naokoło. Powstała nam część, która będzie udawała fartuch poduszkowca, czyli tą część gumową. Teraz musimy zrobić, nazwijmy to, pokład właściwy, czyli wycinamy kolejny kawałek tekturki, który będzie pokładem, tylko jest on nieco mniejszy od tej części, która jest tym czarnym fartuchem. Podklejamy ją na zielono, wycinamy nadmiar brystolu i naklejamy na wcześniej wykonany fartuch. Następny etap to kabinka, sterówka. Przerysowujemy elementy naszego planu, kopiujemy, podklejamy tekturką, rysujemy śliczne okienka, zaczerniamy je mazakiem. Zostawiamy nieco miejsca z tyłu, tam potem umieścimy drzwi. Drzwi wykonujemy z osobnego kawałka tekturki, dzięki temu one tak nieco wystają i dodają takiej plastyczności. Potrzebny nam jest jeszcze dach sterówki. Wycinamy, podklejamy białym brystolem.
Sterówka prawie gotowa. Mamy takie coś w kształcie podkówki. Na zdjęciu od tyłu widać, jak sterówka jest zbudowana. Górna część wchodzi niejako pomiędzy boczne elementy. Zwróćcie uwagę, że sterówka jest nieco szersza u spodu i węższa u góry. Wykonujemy dwa elementy, które będą wręgami w środku tej sterówki. Rufową wręgę podklejamy białym brystolem. Wklejamy wręgi do środka. Na rufie obcinamy nadmiar brystolu. Jeszcze brakuje nam ściany przedniej sterówki. Wykonujemy element z tekturki bazowej, przykładamy, czy na pewno pasuje. Podklejamy białym brystolem. Na ładnej białej powierzchni malujemy okna. I ciach, przyklejamy. Sterówka prawie gotowa. Zwróćcie uwagę, że ona ma taki tępy troszkę dzióbek. Brakuje nam jeszcze paska tekturki. Wycinamy pasek brystolu o szerokości pół centymetra i przyklejamy od dziobu. I gotowe. Mamy gotową nadbudówkę. Przyklejamy ją do pokładu na naszym modelu. Następny element to środkowa część nadbudówki. Przerysowywujemy elementy z naszego planiku. Kopiujemy go na kawałku tekturki. Podklejamy dwukrotnie, żeby uzyskać trzykrotnie podklejoną tekturkę i podklejamy ponownie brystolem. Rysujemy śliczne kwadratowe okienka. Zaczerniamy je cienkim markerem. Jeszcze z planiku przerysowywujemy dach tej środkowej nadbudówki. Element, który ma być dachem, podklejamy tekturką i brystolem. Pamiętajcie, żeby zostawić nieco nadmiaru brystolu. I sklejamy to do siebie razem. Sytuacja jest bardzo podobna jak w przypadku naszej sterówki. Dach tej nadbudówki niejako wchodzi pomiędzy te dwa boczne elementy. Wklejamy wzmocnienia do środka, tym razem 3 sztuki. I podobnie jak w przypadku dziobowej sterówki, ta nasza środkowa nadbudówka jest nieco szersza u podstawy i zwęża się u góry. Wzmocnienie przednie i tylnie podklejamy brystolem. Pamiętamy o zostawieniu nieco nadmiaru brystolu. Sklejamy wszystko w taką wanienkę. Nadmiar brystolu obcinamy. I ciach, gotowe. Przyklejamy środkową część nadbudówki na środku naszego modelu. Pozostało nam do zrobienia coś, co będzie fundamentem śmigła, czegoś w rodzaju wału i napędu tego pojazdu. Na sam początek przerysowujemy z planiku kwadracik. Dopasowujemy go szerokością do tej nadbudówki środkowej. Podklejamy dwukrotnie tekturką i brystolem białym.
Aby ładnie wyglądał, oklejamy go naokoło białym paskiem brystolu. Gotowy element przyklejamy na rufie naszego poduszkowca. Przed nami chyba najtrudniejsza część tego modelu. Najtrudniejsza w tym sensie, że jeszcze czegoś takiego nie wykonywaliśmy i będzie to coś nowego. Wycinamy kółko, na którym będzie narysowane śmigło. Kółko podklejamy dwukrotnie tekturką, aby uzyskać potrójnie podklejony element. Po bokach naklejamy jasną szarą tekturkę. Po obu stronach kółka rysujemy śmigiełko. Wolne przestrzenie zaczerniamy markerem. Wycinamy długi, wąski pasek brystolu o szerokości 1,5 cm. Pasek ten nawijamy naokoło wcześniej wykonanego kółka, na którym narysowaliśmy śmigło. W ten sposób powstaje nam element, który wygląda jak śmigło zabudowane w takiej dyszy. Odkładamy ten element na razie na bok, będzie nam potrzebny później. Będzie potrzebny nam jeszcze jakiś taki element, w którym skrywa się wał śmigła. Wycinamy takie półokrągłe drzwiczki, wykonujemy kopię, podklejamy tekturką. Wycinamy kolejny pasek papieru, podklejamy naokoło tych takich niby drzwiczek. Wklejamy do środka drugie wzmocnienie, obcinamy nadmiar brystolu i prawie gotowe. Mamy element ze śmigłem i mamy element, powiedzmy, wału od tego śmigła. Należy jeszcze pamiętać wyciąć u nasady takiej 2 mm szparę. W tą szparę wsunie nam się element śmigła. Przyklejamy to wszystko razem do modelu na wcześniej wykonanym fundamencie na rufie. No, ja Wam powiem, modelik wygląda coraz ciekawiej. Brakuje nam jeszcze steru kierunku na rufie. Wycinamy element z tekturki bazowej, przymierzamy, podklejamy białym brystolem i przyklejamy do modelu. Teraz musimy wykonać wlot powietrza do silnika. Z modelu przerysowywujemy dwa trójkątne elementy, które będą przyklejone na dachu środkowej nadbudówki. Podklejamy je tekturką i brystolem. Wycinamy pasek brystolu o szerokości 2 cm. Zaznaczamy na nim miejsca, gdzie będzie się zginał papier. Nacinamy te miejsca tępym nożykiem i zaginamy. Od przodu zaczerniamy coś, co będzie imitowało wlot powietrza do środka. Sklejamy wszystko razem do siebie. Powstaje nam element, który jest wlotem powietrza do silnika na rufie. Przyklejamy go na nadbudówce środkowej. Nasz pojazd w oryginale ma coś w rodzaju takiej śmiesznej skrzyneczki na sterówce. Pewnie znajduje się tam elektronika, jakieś radary i inne urządzenia. Musimy taką skrzyneczkę wykonać.
Przerysowywujemy ten element z naszego planiku, podklejamy go tekturką, brystolem i oklejamy naokoło cienkim paskiem brystolu. Nadmiar brystolu obcinamy. Gotowy element przyklejamy na dachu sterówki. Nasz modelik w zasadzie jest gotowy. Polskie poduszkowce Straży Granicznej są oznakowane takim czerwonym paskiem na obudowie śmigła. Wykonujemy te dwa elementy i przyklejamy na dyszy od śmigła. I gotowe. Modelik prezentuje się świetnie. Budowa jego zajęła dosłownie jeden wieczór. Stanowi on świetne uzupełnienie wcześniej zbudowanych modeli stateczków. Mam nadzieję, że spodobał się Wam mój poduszkowiec. Jest niezwykle prosty i łatwy w budowie. Nieco trudności może przysporzyć imitacja śmigła i rejonów w okolicy silnika. Zachęcam Was gorąco do próby skopiowania tego modelu, albo najlepiej zrobienia go jeszcze lepiej. Zachęcam też do lajkowania, jak i subskrypcji kanału. Co jakiś czas pojawiają się nowe filmy z modelami. Warto być czujnym i nie przegapić tego. Zachęcam też do zapoznania się z innymi fascynującymi filmami na tematy morskie i okołomorskie na kanale. A tymczasem trzymajcie się wiatru i nożyczek. Ahoj!